Dzień dobry moi kochani. Horoskop na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i znaki powietrzne. A więc do znaków powietrznych zaliczają się bliźnięta, wagi oraz wodniki. I teraz wybieram karty dla bliźniąt, karty Eli Seleny, czyli moje, karty autorskie, pierwsza talia. To były już te karty. Oj, źle tutaj położyłam, pomieszały mi się dobrze. Karty dla bliźniąt. Już wybieram. Nast- o, jakie piękne karty. Karta, sekwencja rozpoczyna się. Karta wyboru, karta grzeczna dziewczynka oraz nowe możliwości. I cóż bym tutaj, tu jest po prostu przedstawiony portret psychologiczny bliźniąt, tych, które wspinają się po szczeblach rozwoju osobistego, czyli być może też rozwoju duchowego. Tutaj chodzi o to, bliźnięta otrzymają w kwestiach spraw, w kwestii spraw zawodowych, biznesowych oraz uczuciowych wybór. Będą mogły dokonać wyboru. I co bliźnięta zrobią? I tym razem bliźnięta nie będą się podkładały, w kar- nie będą wchodziły w wibracje i energię karty grzecznej dziewczynki, ponieważ grzeczna dziewczynka robi wszystko to, ażeby sprostać wymaganiom otoczenia, natomiast zapomina niestety o, o sobie. I to jest bardzo źle, ponieważ to jest gwałt na własnej duszy. I tutaj karta nowych możliwości. Bliźnięta zatem zapominają o innych, myślą troszkę bardziej o sobie i wchodzą w drzwi w nowe możliwości. Cokolwiek zaplanowałyście, drogie bliźnięta, zostanie spełnione, ale trzeba przejść przez próg, czyli nowe. Nie bójcie się zatem nowego. Czerwiec będzie stał dla was pod znakiem nowego i nowego nie obawiajcie się. Anioł dla was to jest oczywiście anioł z mojej talii pierwszych aniołów, anioły brązowe. Tu jest anioł duszy. Anioł duszy jest aniołem, który zachęca do rozwoju duchowego, zachęca do pracy nad sobą, ale także jeśli chodzi o płaszczyznę spraw ziemskich, to mówi o podróży drogą powietrzną, o podróży drogą lądową i drogą wodną. Ale mówi także, że zostaną pokonane wszelkie przeszkody, które niejako wydawały się przeszkodami, ale skonstatujecie za chwilkę, że te przeszkody właściwie one były jakoś tak albo wyimaginowane, albo też sami sobie mentalnie, emocjonalnie je y, projektowaliście, projektowałyście, drogie bliźnięta. Więc tutaj dla Was czerwiec nowe, nowe, nowe i wchodźcie w to nowe, ponieważ nowe jest dla Was tym, co będzie najlepsze. Następnym znakiem powietrznym są wagi i dla wag następujące karty. Karta zrozumienie jest to karta bardzo, no definiując, karta w korespondencji z rozwojem duchowym, czy też karta, która jest kartą bramą do rozpoczęcia jakiejś lekcji życiowych, życiowej, czy też może mówić o jej zakończeniu. W tym wypadku, drogie wagi, jest tutaj rozpoczęcie dla Was lekcji życiowej. Ta lekcja życiowa nie będzie łatwa, ponieważ karta stresu i karta wrażliwości są to karty typowo, to są karty naszej psychiki. One nawet mogą czasami powodować depresję, ale na szczęście karta wrażliwości jest kartą krótką, więc tutaj nie mówimy o depresji, tylko o chwilowych załamaniach. Zatem, drogie wagi, czerwiec stoi pod znakiem rozwoju duchowego, stoi pod znakiem zrobienia przez Was lekcji życiowej. Nie bójcie się. Ja zawsze mówię, nie ma złych doświadczeń, są tylko niespełnione i też niezrobione lekcje życiowe, bo jeśli my na przykład to doświadczenie, które u nas może znajdować się w kategorii złych rzeczy, złych doświadczeń, to jednak jest tylko lekcja. I mam nadzieję, że tą lekcję dobrze zrobicie. I o to właśnie chodzi. Pamiętajcie, karta zrozumienia jest kartą bramą. Tymczasem wybiorę dla Was, moje drogie wagi, kartę anioła. To jest pierwsza talia aniołów, ta brązowa, mojej, <laughs> mojego autorstwa. Tymczasem jest to karta anioł wiary. Tu jest, ta karta jest z jednej strony straszna, z drugiej strony jest niezwykła, ponieważ ten anioł, ta osoba, kimkolwiek by ona nie była, przeszła jakieś traumy. Ona jest, ona ma za sobą trud, ma za sobą trudne przeżycia, przeżycia, które nie dały motylków i skowronków. Natomiast to jest już tak jakby koniec. Tutaj tylko należy Wstać, pożegnać się, dobrze, było źle, idę dalej, zamykam tamten rozdział, rozpoczynam nowy. Więc anioł wiary nastraja, tutaj też jest siódma czakra, czakra wyższej świadomości, nastraja do wiary, nastraja do rozpalenia ognia w sercu, a ogień w naszym sercu to jest moc, mądrość oraz miłość. Ten ogień musi być rozpalony. Kto to zrobi? My to tylko zrobimy. Żadna wróżka, żaden czarodziej, moi kochani, wam y, za was tego nie zrobi. To po prostu trzeba samemu tego doświadczyć. Jedno, y, o co możecie poprosić, siły wyższe, siły kosmiczne, y, siły, moc Chrystusową, czy też jakąkolwiek moc, w którą wierzycie. Możecie się odnieść bezpośrednio do źródła. Tutaj wyższa świadomość to jest ta wyższa inteligencja, która wspomoże was. I tego wam życzę. I jeszcze mamy tutaj wodniki. Dla wodników wybieram trzy karty, karty autorskie moje i jest tak. Pierwsza karta jest to, jest to karta wątpliwości, druga karta strach i trzecia karta miłość. Moje kochane wodniki, tutaj raczej nie widać za bardzo spraw biznesowych ani zawodowych w tym czerwcu. Czerwiec dla was stoi pod znakiem miłości. Być może wybierzecie, ponieważ ta karta wątpliwości mówi o czy wybrać pana A, czy pana B, chociaż zazwyczaj, jak ja mówię, jak są takie wątpliwości, to lepiej wybrać pana C. Ale tutaj będzie dużo wątpliwości, dużo strachów, jednak miłość na was czeka, drogie wodniki. Nie obawiajcie się zatem miłości. Być może rozpalcie właśnie tą miłość, tak jak mówiłam, wagą, tą moc, moc, mądrość i miłość serca, tą iskrę Bożą, bo Bóg dał nam wolną wolę oraz dał nam iskrę Bożą, która płonie w czakrze serca, płonie w naszym sercu. Więc rozpalcie iskrę Bożą w intencji pozbycia się strachu, pozbycia się obaw, pozbycia się wątpliwości i wejdźcie w miłość, po prostu w miłość i idźcie dalej z tą miłością. I jeszcze jest karta anioła, anioły brązowe. To jest karta aniołów brązowych, moja pierwsza autorska talia, bo druga to były kwiatowe. I tutaj wyszedł anioł wewnętrznej mocy w pozycji odwrotnej, ponieważ stosuję tutaj w tych aniołach również pozycję odwrotną, chociaż niekoniecznie tak musi być, bo czasem odczytuje się z układu, ale de facto anioł wewnętrznej mocy tutaj w pozycji odwrotnej, drogie moje wodniki, będzie prosił o to, zbudujcie swoją siłę, zbudujcie swoją moc, czyli rozpalcie tą iskrę Bożą, iskrę Bożą, czyli mądrość, moc i miłość. I, i wtedy dopiero będziecie mogły, drogie wodniki, poruszać się do przodu. Jak to zrobić? Poproście po prostu wyższą świadomość, siły kosmiczne. Zwróćcie się bezpośrednio do źródła i przyjdzie wszystko do was. Jeśli poprosisz, będzie ci dane. I być może tym, tą, ta sekwencja niechaj towarzyszy wam w miesiącu czerwcu. Jeśli poprosicie, będzie, będzie wam dane. Ella Selena, dziękuję.